Administracja lokalna od czasów średniowiecznych po współczesność. Wydarzenie wpisywało się w Europejskie Dni Dziedzictwa. Do głównego budynku Urzędu Miasta przy wałach generała Sikorskiego zapraszali pruscy wartownicy, a na parterze zostało zainscenizowane biuro meldunkowe i pobór do wojska z początków dwudziestego wieku. Inscenizacja przygotowana została przy współpracy z twierdzą Toruń Fort Czwarty.
Europejskie Dni Dziedzictwa Kulturowego w Toruniu są okazją tego, żeby zaprezentować pracę Urzędu Miasta w dziewiętnastym wieku. Dzisiaj oprócz tych urzędowych spraw prezentujemy także pracę Komisji Poborowej. Tutaj kolega po mojej prawej stronie jest urzędnikiem miejskim, troszeczkę więcej wie na temat pracy administratury.
No właśnie, Adam, jak to wyglądało dawniej?
No, jeżeli chodzi o pracę w urzędzie, była to praca dosyć ciężka, ale ciekawa. Ciężka dlatego, że ciężko się domyć. Jednak atrament to atrament. Ciekawa dlatego, że można poznawać ludzi, tych, którzy mieszkają w Toruniu i na przedmieściach, gdyż jeszcze Toruń w tamtych czasach pełen przedmieść. Ludzie chcą się meldować w Toruniu, bo to jednak wielki ośrodek miejski, dosyć dobra praca, dlatego że cały czas rozbudowuje nam się twierdza, więc praca jest przy budowie fortów. No i też podnoszą swój status, no bo przedmieście typu Mokre, Chełmińskie, a miasto Tor, no to jednak, jednak jest zupełnie co innego.
Pobór do armii, no to musi być i lekarz, tak?
Tak, dzisiaj wszyscy petenci, rekruci przechodzą również komisję wojskową obowiązkową. Także badamy wzrok, badamy słuch, ciśnienie albo nadciśnienie. <laughs> Mierzymy wzrost. Jest także dokonywane rozpytanie polityczne, a następnie koledzy rozpytują do, o stosunek do armii i do wojska. Także troszeczkę więcej mogą też o tym powiedzieć.
No właśnie, no to jaki stosunek do, do armii mają torunianie?
Znaczy pilnujemy, żeby wszyscy się ochotniczo zgłaszali, tak? Jak ktoś jest mniej ochotniczy, no to wtedy pod bagnetami zaprowadzamy prosto pod komisję.
W czasie imprezy można było poznać tajniki pracy administracji lokalnej od czasów średniowiecznych przez okres pruski po czasy współczesne.
Zapraszam. Powalczysz jeszcze. Siadamy, rozluźnisz nogi. No, działa? Nie mam czucia. I chcesz walczyć? Działa, lewa, sprawna, dobra. Wstawaj. Może zejść, stanąć twarzą do mnie, przywalczyć. Proszę? Oczywiście zasłaniamy prawe oko. Prawe. Głośno i wyraźnie.
Cztery, siedem, zero, cztery, dwa, zero, zero, siedem.
Tak jest.
Weryfikację wstępną medyczną przeszedł?
Ale wywiad psychologiczny.
Aha, czyli jednak panie doktorze jest jednak... Nawet powiem więcej, będziesz radny, to się opatrzy.
Kierujemy na granicę z Francją, tam też nie jest źle. Służba forteczna.
Elementy scenografii udostępnione zostały przez Muzeum Historyczno-Wojskowe w Toruniu.